Witam wszystkich. Pamiętacie, jak na koniec sierpnia kupiłem tą palmę i została przesadzona w doniczkę, w kastę 90-litrową? Wypuściła u mnie 3 liście. W międzyczasie że korzenie przerosły już tą donicę. No i mówiłem wtedy, że to będzie palma, która będzie chowana w czasie mrozów do garażu. No jest duża, bo tego na filmie nie widać. Jest ciężka. No i coś muszę zrobić, żebym mógł ją sobie swobodnie na mróz chować do garażu. Jak nie będzie mrozu, żebym mógł ją wyciągać. Co wymyśliłem, to zaraz Wam pokażę. Ale przedtem jeszcze ją pomierzymy. Zobaczymy, ile ona ma wysokości, pień ma, jaki obwód. No, zmierzymy obwód, żeby było ładnie widać. Tu na dole. To słuchajcie, ma 61 cm. A wysokość, o, powiedzmy, że tak. No i ją ciągniemy, ciągniemy. Nie wiem, tak średnio patrzę do tego miejsca. No powiedzmy, no nie wiem, tu do tego to ma 118, czyli 1,18 m. No to taki jest jej załóżmy, że jest jej wymiar. No i teraz zacznę przygotowywania do tego, bym, tak jak wcześniej wspomniałem, mógł ją chować spokojnie na mrozy do garażu. Żebym to nie musiał prosić się kogoś o pomoc, a mógł zrobić to samemu. Słuchajcie, do zrobienia tego, co sobie wymyśliłem, zaopatrzyłem się w taką paletę. W sumie miałem, ale zaopatrzyłem się w takie kółeczka. No i co chcę zrobić? Już Wam mówię. Taki mam zamiar, że zamontuję sobie dwa kółka na stałe, dwa kółka, na których będę mógł, będą zwrotne, żebym mógł łatwiej wprowadzać i wyprowadzać palmę do garażu i wyprowadzać ją z garażu.
Słuchajcie, ale to nie wszystko, bo ponieważ ta palma wypuściła korzenie i wgryzła się w ziemię i szkoda mi pozbyć się tych korzeni, jeszcze chcę coś dodatkowego zrobić. Co? To też za chwilę zobaczycie. Widzicie? Mniej więcej o coś takiego mi chodziło. Chcę to zabudować deskami. Wypełnię tu na spód, położę agrowłókninę i chcę wypełnić to ziemią i dopiero na tym ustawić doniczkę. I te korzenie, które przerosły, żeby były w tej ziemi. Po prostu nie chcę tych korzeni obcinać ani nic, bo mi po prostu szkoda. A ona jest na tyle teraz będzie mobilna, że spokojnie będę mógł sobie samemu nawet ją do garażu wprowadzić i z garażu wyprowadzić. Na tak przygotowaną teraz skrzynkę na kółkach wsypię ziemię, tą, która będzie pod palmą w przyszłym roku, czyli wiosną, i na to postawimy donicę z tą palmą. Za chwilę zobaczycie, jak to będzie wyglądało już w całości. No i zrobione. Słuchajcie, nie wiem, czy w Polsce, na pewno u mnie w powiecie to na pewno, w gminie to na pewno, na bank. Pierwsza mobilna palma. Stoi na wózeczku, można nią wjechać spokojnie teraz do garażu. W razie mrozów można wyjechać bez problemu. W tej chwili stoi tak, jak stała w ogrodzie, w tym samym kierunku, bo już nie chcę po prostu jej zmieniać, jak skoro przyzwyczaiła się do słońca, to tak przynajmniej mi się wydaje. I tak to wygląda. Myślę, że zda egzamin. Dziękuję za uwagę. Do zobaczyska, do następnego razu. Trzymajcie.